Co słychać na Ołbinie?
Jednego z tych chłopaków znaleźli, skończyło się to sprawą w sądzie.
Wystrzegaj się niebieskich kury. One ci zabiorą butelki. Nie będziesz miał za co chlać.
Nigdy nie wejdę na to piąte piętro.
Ołbin.
Ołbin to miejsce, które generalnie przez długi okres czasu nie stanowiło większej wartości dla całego miasta. W samej starożytności istniało tutaj na naszych terenach Wrocławia miasto prawdopodobnie zwane Belz. Ołbin pozostawał poza granicami miasta, nie był nigdy otoczony grodem, a następnie praktycznie przestał być używany. Do momentu pojawienia się tutaj Wenedów, czyli naszej protoplasty Słowian w około IV-V wieku naszej ery. Ołbin wtedy stał się generalnie pierwszym ośrodkiem wiary poza Ostrowem Tumskim, tutaj w tutejszej okolicy. Powstała tam kaplica na przełomie IX i X wieku, która została wykonana z gliny, której właśnie było tam pod dostatkiem. Prócz tego mamy bardzo ciekawy element, że kaplica ta jest zbudowana z cegieł, które są pochodzenia albo przynajmniej wytłaczane w formach bizantyjskich, co wskazuje nam na bardzo ciekawą zależność, że zostaliśmy ochrzczeni w systemie rzymskokatolickim, natomiast formy były zaimportowane z systemu prawosławnego. Co prawda nie doszło wtedy jeszcze do rozłamu obu tych wiar, natomiast było się już w stanie doróżnić bardzo to pewnych zmian w kulturze, jak i w formie budowy.
Co zresztą było widać po jakby ruinach kaplicy, która tam później się rozrosła do wielkości kościoła, natomiast jak zbudowano katedrę we Wrocławiu, przestała ona mieć jakiekolwiek znaczenie. Następnie Ołbin stał się takim, bym powiedział, ośrodkiem, w którym dochodziło do różnej wymiany, stał się marketem. Następnie został przekształcony w osiedle mieszkalne gdzieś w XVI-XVII wieku. Po przekształceniu w osiedle mieszkalne powstała tam kolejna diecezja katolicka. Natomiast obecni tamci mieszkańcy bardzo lubili sobie wygodne i dobre rozłożenie ulic, ponieważ było on już budowane na planie niemieckim i przez to rozplanowanie było bardzo łatwo się tam poruszać, więc przyspoiło sobie bardzo dużo chętnych na kupowanie tam mieszkań.
I zadeklarowałem się, że do nagrania coś zrobimy. Mnie zaskoczyło kiedyś, jak koleżanka przyjechała z pracy i była w szoku, nie, bała się wejść do tej klatki, a to jest dla mnie jakby tutejsze, bo wychowałem się w tych okolicach. Zresztą zobaczycie tą klatkę niebawem. No właśnie tak to wygląda. A wiesz, jak koło tego praktycznie codziennie przychodzę i w ogóle nawet nie zauważam tego, no, co się tu dzieje. Bo jak wychowałem się na tej klatce, to wszystko jest właściwie swoje.
Jak ludzie reagują, kiedy na przykład do ciebie przychodzą w gości i widzą to miejsce?
Byli zdziwieni troszeczkę, ale na ten moment już się przyzwyczaili. No. Jakby ja też nie zwracam na to uwagi.
Gdybym się urodziła w szpitalu na Ołbinie, to powiedziałabym, że nigdy z niego nie wyszłam praktycznie. Ale szpital był gdzie indziej. Ale mieszkam całe życie w jednym miejscu na Ołbinie.
Całe życie na Ołbinie, twoja mina mówi wszystko. Powiedz mi, odnosząc się do twojej miny, jak wspominasz Ołbin?
Właśnie ostatnio myślałam, miałam takie przemyślenie, bo moja mama na przykład bardzo bała się mnie wypuszczać na podwórko. Wszystkie moje kuzynki, kuzyni wychodzili na podwórko, bawili się głównie z Romami, palili papierosy w krzakach, a ja siedziałam w domu. I ominęło mnie praktycznie jakieś 95% ołbińskiego dzieciństwa, ale doskonale znam je z opowieści i historii tych moich kuzynów wszystkich. To jest niesamowite w ogóle, bo właśnie myślałam o tym, że przez to, że wychowałam się w tym środowisku i dość dobrze je znam, tak jednocześnie nie jestem w stanie, mogę ich wysłuchać, ale totalnie nie mam tych samych doświadczeń. I się ostatnio pomyślałam sobie, że jestem w takiej międzyołbinnej przestrzeni, pomiędzy Ołbinem a jakimś takim innym Wrocławiem, bo jednak ta Społeczność ołbińska jest dosyć specyficzna w niektórych obszarach.
Patologia, patologia, ja tutaj wychowałem się, jakby jestem tutejszy i może to też swoje robi, bo dla mnie, o ile ja nie utożsamiam się z tymi ludźmi, to jakby rozumiem ich w pewien sposób. Chciałbym, tak jak ci kiedyś przed chwilą wspomniałem, porozmawiać z kimś takim pato i jakby poznać ich perspektywę, bo to mnie trochę fascynuje, jak oni funkcjonują, jak żyją. No żyją chyba najlepiej jak potrafią, mam nadzieję. Kiedyś z kimś o tym pogadam, mam nadzieję, tak szczerze, i coś może się z tego nauczę, kto wie.
Wow. <clears throat> Pierwsze zderzenie z tym miejscem było takie, że przyszłam do szkoły na Placu Grunwaldzkim i zostałam trochę oprowadzona po jakichś takich najważniejszych podwórkach, jeśli można tak rzec, kluczowych podwórkach, które muszę znać. No i dostałam taką krótką informację, gdzie mogę wchodzić, gdzie nie mogę wchodzić, jakie tutaj są zasady na parafii. I więc na początku było takie odbicie, taka jakby taki mur, a dopiero potem zaczęłam jakby widzieć to wszystko z drugiej, kiedy zaczęłam po prostu tutaj spędzać swój czas i poznawać coraz więcej znajomych, to nagle zobaczyłam, że to jest po prostu piękne miejsce i
No to było jakby oczywiste, że podwórka się razem trzymają i mogłeś się z kimś tam pokłócić, ale jak trzeba było, to była podwórko na podwórko i oczywiście były jakieś zasady. Nie kopało się leżącego. Ja w tym nie brałem udziału, no bo mam brak możliwości technicznych z pewnych względów, ale generalnie no, tak to było przyjęte, że ludzie gdzieś tam się w tych podwórkach trzymali, a razem się wychowywali. Potem różne rzeczy się działy, ale tak naprawdę podwórko na podwórko, czy też dzielnica na dzielnicę, nie? Relatywnie tak, ale to, co było w latach 80., wiem, z kim cię skontaktuję, a to sobie wytniesz. Jest taki ziomek.
moim zdaniem to jest styl życia i bycia, taki smaczek odpowiedni zamiast nazywania właśnie, jakby nie można nazywać tego stricte jakąś patologią albo, nie wiem, marginesem, ponieważ jest to bardzo obraźliwe. Moim zdaniem wiadomo, że ludzie muszą się tutaj z różnymi trudnościami zmagać, aczkolwiek to w jakiś sposób jakoś upiększają to miejsce, jakby ta więź między ludźmi, ten odpowiedni taki jakby
Ale cała ta patologia ma swój urok, powiedziałbym. Taki trochę chaos. Też, ale człowiek przychodzi obok tego obojętnie i po prostu się przyzwyczaił. No i tak chyba jest ze wszystkim.
Mam wrażenie, że Ołbin, mogę się mylić, ale to jest jedno z niewielu miejsc, w którym faktycznie widzę, że te wersalki, na których teraz Agnieszka siedzi, one sobie są wystawione, no bo nie widziałam takich na innych dzielnicach, a to jest... Nie wiem, skąd to się bierze, bo słyszałam, że w Niemczech w ogóle strasznie dużo takich rzeczy jest, ale że ludzie nie mają problemu z tym, żeby wypierdolić coś na... Przepraszam. Ludzie nie mają problemu z tym, żeby coś wyrzucić na ulicę i wiedzą, że ktoś sobie to weźmie. Jakby czuli, że reszta tego osiedla ma podobną mentalność.
Niektórzy ludzie mogą coś zobaczyć i powiedzieć, że to jest, nie wiem, brud, albo kicz, albo właśnie patologia. Aczkolwiek ktoś może być dosłownie w tym zakochany, znajdywać piękno po prostu w tych małych rzeczach, kiedy, nie wiem, widzisz kotka na działkach, kiedy przeskakujesz przez płot, kiedy palisz sobie papieroska po prostu na wałach, kiedy widzisz kolejną, jak mieszkasz tutaj i widzisz, jak po prostu wszystko ma swój czas, każdy człowiek ma swoje miejsce. Tutaj ktoś się nawet kłóci, nie? Ktoś tutaj rzuca z okna czymś, tutaj nagle ktoś driftuje w środku nocy, ale to po prostu ma swój urok, ty wiesz w sumie, czego się spodziewać i jak tutaj faktycznie wsiąkniesz, to to są twoi ludzie, nie?
Odremontować większość kamienic i będzie gitara.
Wracając do wspomnień o historii Ołbinu, teraz coś może z bardziej z nowożytniejszych czasów, tym bardziej bliskich nam po II wojnie światowej, mamy przypadek, dlaczego Ołbin praktycznie wygląda niezmieniono. Za wyjątkiem oczywiście nowych budynków i paru miejsc, w których pojawiły się puste przestrzenie. Wiadomo, część rzeczy została zniszczona podczas II wojny światowej, lecz była to jedna z dzielnic, która najmniej ucierpiała w wypadku działań wojennych. Więc w efekcie naturalna jakby forma konstrukcji prowadzona przez Niemców już od XV wieku, czyli na planie niemieckim, możemy to spojrzeć jakby z lotu ptaka, patrząc na całą dzielnicę Ołbinu. Powstaje nam wielka szachownica tak naprawdę, składająca się z poszczególnych kwadratów i prostokątów, w których środku znajdują się budynki, które zresztą w większości przypadków są naprawdę starymi budynkami pochodzącymi z XIX-XVIII wieku, co wskazuje na to, że dzielnica nie ucierpiała zbyt bardzo. Można by tutaj na przykład porównać do innej dzielnicy Wrocławia Trójkąta, który też ma bardzo wiele takich samych budowli, natomiast w zupełnie inny sposób skonstruowane, bo były odbudowywane z tej jakby zaraz po II wojnie światowej. Więc w efekcie mamy tak, że na przykład w środku takiego prostokąta mamy budynki naokoło, od strony zewnętrznej, gdzie są ulice, natomiast w środku znajdujemy taki przedsionek formy podwórka, która była skreowana, żeby ludzie mogli spędzać ze sobą wspólnie czas. Pomiędzy, oczywiście z tej samej kamienicy, która wtedy była, powiedzmy, na przykład wynajmowana.
Wspomnienie Kazimierza Terleckiego, lwowianina, który w 1966 roku miał 37 lat. Ilu jest takich, którzy pamiętają Plac Grunwaldzki, centralny Szaberplatz, gdzie stało mnóstwo prowizorycznie skleconych bud, w których pospołu polskie i niemieckie przekupki handlowały wszystkim, czym się tylko dało i gdzie się dało. Jeszcze do dziś pozostało kuriozum tamtych dni w postaci drewnianej, zapomniałej, sczerniałej tabliczki wiszącej na jednej z kamienic przy ulicy Nowowiejskiej, zakazującej handlować w bramie.
O Jezus, no. No było drastycznie różnie, bo w Polkowicach to jest taka dosyć bogata gmina i tam, nie wiem, żuli było trzech na całe miasteczko. A wprowadzając się tutaj, okazało się, że tak, budynki są w stanie tragicznym, żuli jest po prostu mnóstwo, mnóstwo gówien na ulicy, mnóstwo jakichś ćpunów, alkoholików i takich właśnie typu rzeczy.
Pamiętaj, żeby te szczury umieścić. Bo to jest zajebiste, jakich kurwa dużo jest, stary.
Dobrze.
Siedzisz w nocy, już ci popierdala po nodze.
Kto dziś pamięta, jak w dzień, a szczególnie o zmierzchu, na rumowiska wypełzały setki tysięcy szczurów? To była prawdziwa plaga powojennego Wrocławia.
Kiedyś mi znajoma opowiadała, że faktycznie rzucali w nią kiepami. Nie, czy tam kogoś zabili? Nie pamiętam, bo to są takie historie, że z jednej strony mi się nic nie dzieje, a tych historii o tym, że zabili panią w warzywniaku, to słyszałam kilka takich grubszych rzeczy. Albo nie wiem, to się wszystko dzieje poza mną. Na przykład słyszałam, że w moim bloku na ostatnim piętrze był burdel. Otworzyli dosłownie burdel. I nigdy nie widziałam nic, co by na to wskazywało, ale wszyscy o tym wiedzieli. To jest niesamowite. Także niby tam mieszkam całe życie, a tak naprawdę
Kamienica jaka jest, taka jest, ale ma to swój klimat. Jak jadę do znajomych na domówkę i tam są białe ściany z Ikei i nie ma kompletnie nic, i jest pustka tam, nie ma żadnej energii w tym mieszkaniu. Po prostu nie chce się tam siedzieć, nie? I słychać wszystko, co robią sąsiedzi dookoła i nawet nie możesz podnieść głosu ani zaśpiewać, bo zaraz ktoś ma problem, że nie mów tak głośno, bo zaraz ktoś usłyszy i przyjedzie i ten, i zaraz będzie policja. Mówię, no jakby i branie kredytu na coś takiego, no nie mieści mi się za bardzo w głowie. Więc <clears throat> nie mam zdolności kredytowej, może to też robię swoje. Kto wie.
No dużo dziwnych rzeczy się dzieje. Tutaj zdecydowanie mieszka dużo takich osób uzależnionych, ludzi starych, też studentów. Ja miałam taką sytuację, ja raz jak szłam do apteki, że szła taka starsza pani z hula hop w pasie i po prostu chodziła wzdłuż ulicy, w jedną i w drugą stronę. I takich sytuacji naprawdę codziennie można znaleźć tutaj dużo. I to się może wydawać właśnie śmieszne, ale jednak za tym coś stoi, tak? Stoi za tym to, że jednak ta osoba ma jakiś problem, no bo normalna osoba się tak nie zachowuje. I tutaj takich osób jest bardzo dużo.
Znowu ja?
Dawaj.
Ołbin, siedlisko patologii meneli, ćpunów i w ogóle. Mieszkałem na podwórku blisko patologicznego gimnazjum.
Którego?
Było czwórka. Na podwórko, boisko było na podwórku do piłki nożnej. Tam były trzepaki, co nie? I taki jeszcze wylany asfalt, tam bla bla bla. Taki murek, taki ten betonowy, wiadomo. Biały dzień, tam cyganie, co nie? Koniecznie musiały się cyganie pojawić w tej historii. Normalnie strzykawki rozłożone, elegancko, kurwa. No, potem <clears throat> przeprowadziłem się na drugi koniec Ołbinu w sumie. Granicę Placu Grunwaldzkiego, Wału Kochanowskiego. Co weekend nowy student wyłowiony z Odry. Ale klasyka. To tam bez tego to ten. Oni chyba ofiarę składali tak, żeby woda się nie kończyła. Ten, o, jest nas pięciu, mamy za mało wody. Jednego trzeba poświęcić. I chlub do Odry.
No ja na szczęście tam nie przebywam, ale słyszałem dzikie historie.
Jakie?
Typu, nie wiem, dwóch typa sobie idzie, jakieś dresiory ich biją i policja na przykład nic nie reaguje. Dość typowa chyba sytuacja, myślę.
Tutaj piętro niżej okazało się, że mieszkała dziewczyna, którą poszukiwali listem gończym z jakiejś kradzieży, zrobili sobie melinę w piwnicy. A dziewczyna zawsze uprzejma była, dzień dobry mówiła na klatce, więc... I też jakby od dzieciaka ją znałem, nie? Okazało się, że gdzieś tam miała problemy z prawem. Tutaj w ogóle zrobili sobie ćpalnię na dole, a w latach 90. napędzili tutaj. Zresztą kto nie pędził?
Alkoholu. Tutaj też była Melina, no. Nie pamiętam tak dobrze tych historii, niestety, bo ktoś tam zawsze coś opowiedział, ale człowiek nie przywiązywał do tego wagi, bo za młodu to na co to komu, nie? Tak naprawdę.
Mieszkałem dosłownie na granicy, wychodziłem z pieskiem świętej pamięci swoją drogą, smutna historia to ma być. Właśnie tam na Wały Kochana, tak se spaceruję, patrzę, jak oni chleją równo i w ogóle. I potem widzę nagłówek, że student utonął w Odrze. Nic dziwnego, jakby to było tam na porządku dziennym już. Zawsze było to jedno okno, które się nie świeciło, bo tam chlali, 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 chlali. Albo po prostu nie zapłacili rachunków i im prąd <laughs> odjebali, bo tak też bywa, no kto płaci rachunki terminowo. Szczególnie jak przechleje całą forsę, co nie? No ja nie wiem, jak w ogóle można pić alkohol. I pamiętam, że była taka sytuacja, to już drastyczna, także zachowajmy powagę, bo utonęła raz matka, która chciała wyłowić piłeczkę dla syna, bo debil kurwa zamiast grać normalnie, to on do Odry wrzucił. No ja pierdolę, no a debil kurwa jeszcze większy popłynęła, gdzie tam prądy kurwa rozrywają dziewiczą błonę, ale nie no, ze swojej głupoty tak naprawdę, no tak było.
Jak studiowałem w Skibie 11 lat temu, już zbliżały się egzaminy i tutaj przed samym wejściem do szkoły mnie i kolegę ktoś zawołał: ej, poczekaj. No i ja się obróciłem na to ej, poczekaj i dostałem strzała. I dwóch kolegów wracających ewidentnie z imprezy w jakiejś godzinie 7:30 rano, to mniej więcej wtedy było, bo mieliśmy na 8 mieć próbę z panią doktor Moniką Braun. Więc koło 7:30 nas tu zaczęli pod Biedronką bić. Oni byli dość mocno wczorajsi. Jeden pamiętam, że miał zabandażowaną rękę, natomiast byli czymś tak straszliwie naszprycowani, że on nawet nie rejestrował, że tą poszywaną ręką w bandażach próbuje nas tłuc, więc się zrobiło dość brudno i krwawo. I zdołaliśmy wbiec do szkoły. To były czasy, kiedy jeszcze też Skiba była w tym budynku, gdzie jest przedszkole. Najwyższe piętro należało do Skiby. I oni, jeden z nich, wszedł za nami klatką schodową na to najwyższe piętro i jeszcze zdążyli się poznać z ówczesną dyrektor studium Krystyną Chrycyk, bo ona już była wtedy w pracy. No i nie była to sympatyczna historia, natomiast w jakiś tam sposób skończyła się ona przynajmniej o tyle happy endem, że policja nas tutaj lokalna bardzo spoko potraktowała. Jeździłem w samochodzie po cywilnemu z policjantami po tajniaku i na podwórku przy Żeromskiego Jednego z tych chłopaków znaleźli, skończyło się to sprawą w sądzie kilka miesięcy później. Z tego co pamiętam, bo ja nie byłem oskarżycielem posiłkowym, odpuściłem sobie tę przyjemność. Natomiast dostałem potem wyrok z sądu, że ten chłopak miał zawiasy, no i poszedł do więzienia po tej historii. No to takie mam wspomnienie z Ołbina. Żeby było śmieszniej, równo tydzień wcześniej na tym samym skrzyżowaniu samochód przejechał mi po stopie, co sprawiło, że to była trudna sesja. Więc takie ja mam wspomnienia z Ołbina <laughs> i ze Skiby.
Raz w życiu, jak wracałem główną ulicą idącą przez Ołbin, a następnie poszedłem na przysłowiowego kebaba ze znajomymi na Plac Jedności Narodowej, o ile się nie mylę. W tamtą stronę się kierowaliśmy przynajmniej. Natrafiliśmy na grupkę ludzi, która nie była zbyt przyjaźnie nastawiona. Jeden zagroził, że jeżeli nie damy mu papierosa, no to mamy wyskakiwać z przysłowiowego sikora i portfela. Natomiast ja, nie myśląc za bardzo na ten temat wiele, wraz ze swoim znajomym postanowiliśmy, że prościej będzie nam po prostu uciec. No, panowie nas pogonili z 500-600 metrów, natomiast w pewnym momencie sobie postanowili, że już nas nie gonią i zaczną nas wyzywać. No, powyzywali nas 2 minuty. Myśmy z tej okazji skorzystali i odbiegli jeszcze dalej. No i to była moja jedyna interakcja z taką, bym powiedział, niższą przestępczością na terenie Ołbina.
To, że spotkasz jakiegoś ćpuna, to tam jedno, ale to wiesz, nafurany koleś to prędzej zajebie kurwa słupa niż kurde do ciebie podbije. Przecież wiadomo, jak mu sprzedasz kosę, to i tak będzie stał chuj jebany.
Jak tam długo mieszkasz? Mieszkałeś?
Rok.
Rok. A czy twoim zdaniem jest jakiś sposób, żeby pomóc Ołbinowi, żeby to miejsce się zmieniło na lepsze?
Odremontować większość kamienic i chyba będzie gitara.
Jakby społeczeństwo, które się tam obraca, żyje i mieszka z takiej, bym powiedział, niższej sfery, ma bardzo antagoniczne podejście do właśnie służb porządkowych. Więc jeżeli mają bardzo antagoniczne podejście do służb porządkowych, to uniknięcie dostawiania tych służb porządkowych może w efekcie dać większą mobilność społeczną tych ludzi. Na przykład spowoduje wyprowadzenie się ich lub może spowodować, że będą oni bardziej przychylni do współpracy z innymi ludźmi.
I dalej to wszystko pozostaje dla mnie jedną wielką legendą i nawet nie mam źródła, żeby faktycznie się dowiedzieć, co tam się dzieje. Ja nawet nie jestem pewna, czy chciałabym się dowiadywać, ale to jest faktycznie jak ten burdel na piątym piętrze.
O, nadal tutaj jesteście. Moi drodzy, kończąc już powoli ten jakże przydługi materiał, chciałem podziękować przede wszystkim za to, że miałem okazję wziąć udział w tym oto przedsięwzięciu, że miałem okazję dowiedzieć się co nieco o tym wspaniałym miejscu, jakim jest Ołbin. Bardzo ciekawą rzeczą, której się dowiedziałem właśnie dzięki tym oto badaniom terenowym, jest to, że jest faktycznie popyt, że ludzie są faktycznie ciekawi, co tam się dzieje za tymi ołbińskimi ścianami, ponieważ nie wszyscy o tym wiedzą.
A odpowiadając na samo pytanie, czy Ołbin się faktycznie zmienił, okazuje się, że to pytanie nie jest takie proste. Dlaczego? Dlatego, że mimo to, że ludzie mają możliwości przeprowadzki, mają tutaj zapewnioną edukację, kamienice są montowane, to jednak mentalność tutaj tego starszego pokolenia absolutnie się wcale nie zmieni. Jest takie powiedzenie, co by się stało, gdyby Rosja przestała istnieć? Mianowicie, w naturze nic nie ginie. Gdyby zniknęła Rosja, to ona by się automatycznie pojawiła tam, gdzie by się pojawił alkohol. Podobnie jest z Ołbinem. Jeśli problem nie zostanie załatany w samym źródle, to pojawią się tutaj nowi, kolejni, kolejni ludzie, którzy będą dalej przyczyniali się do tego, że Ołbin będzie takim dziwnym, dziwnym, takim kuriozalnym miejscem, jakim był dotychczas. A zaś jeżeli chodzi o samo podwórko, od którego to wszystko się zaczęło, skwituję to w ten sposób. Kiedy byłem mały, na tym podwórku jeszcze bawiły się dzieci. Ławki były zawsze przepełnione jakimiś starszymi kobietami. Pod balkonami siedzieli sobie weseli panowie menele, z którymi nawet czasami dało się zamienić słówko i nie było to nic dziwnego. Dzieciaki kopały piłkę, odbijały od ścian, z których sypał się tynk. A teraz nie ma piaskownicy. Huśtawki, nie wiadomo, co się z nimi stało. Nasz podwórkowy śmietnik został ewidentnie przerobiony na jakiś komis meblowy. Więc już ostatecznie odpowiadając na pytanie tego odcinka, czy Ołbin się faktycznie zmienił? Na pewno się zmienił, wiele rzeczy się zmieniło. Ale na litość boską, ile tu jest jeszcze do zrobienia?
Jestem ciekaw, kim jest Marek. 120 osób.
No, to jest zagadka.